Okej, nagrywam w oknie. Znaczy zrobiłem po prostu w oknie ten Xboxa program, bo robię tak, jak nagrywam. Nie wiem, czy mówiłem, ale mam na komputerze aplikację Xbox i po prostu dzięki tej aplikacji mogę się połączyć z konsolą i mogę mieć obraz na laptopie z gry i po prostu nagrywać to, więc no, zobaczymy, czy to nagra, więc zobaczymy, jak to będzie szło. Nie? Więc mam nadzieję, że będzie dobrze. Może jakość nawet będzie lepsza, nie? Ale okej. Teraz zrobiłem trochę inaczej, ponieważ dałem aplikację na okno. Nie wiem, czy mówiłem. Jak w sumie to nagrywam, to powiem. Nagrywam tak, że mam obraz gry w laptopie przez program ten Xbox i dzięki temu programowi mogę się połączyć z moim Xboxem i z Xboxa widzę na laptopie to, co mam na ekranie z Xboxa, czyli na telewizorze. Chyba kumacie, chyba dobrze to wytłumaczyłem, ale do tego trzeba mieć dobry internet, bo pamiętam, że jak ja jeszcze miałem 100 mega i miałem do dupy router, to wam powiem, że lagowało, obraz lagował, w sensie, że były takie maski, jakby połączenie, wiecie, no internet jakby mulił, był słaby upload, ale teraz nie mam tego problemu i tak mi wygodnie nagrywać niż grywać na pendrive'a z obraz z Xboxa, audio nagrywać w Audacity albo tam w telefonie mikrofonem krawatowym, fakt, wtedy jakość jest o wiele, o wiele lepsza, ale nie chce mi się tego montować, renderować. No jakbym miał tam 200 tysięcy subów, to bym to robił, ale tak to mi się kurna nie chce. Wolę tak tradycyjnie, jak się to kiedyś robiło, bo teraz to jest na YouTube jest od cholery zagrajmerów. No, więc YouTube to jest takie no moje odcięcie się od rzeczywistości. Dobra, co, lecimy. Teraz ją będziemy tu musieli ochraniać. O, jany. Będziemy musieli ją ochraniać. Dobrze, że mam snajperkę, kurna. Bo gdybym nie miał, to może ją olać. Też dobrze by było.
Tak by było dobrze ją olać, nie? Tu chyba raczej nie wejdę teraz. Okej. Okay. Dobra, sprawdźmy, ja się już może przygotuję. Dobra. Siema Ashley, co tam? Ty, żebym... O! Przecież Leon bez problemu by mógł tam zejść do niej. Okej, udało się.
Talk about near-death experience.
Dobra, mnie też atakują? Kurde, weź uciekaj albo coś rób. Nie wiem, kurde, bo stoisz, jakbyś miała... Nie wiem. Stoisz, jakbyś miała widły w dupie. Ej, ich tu powinno być więcej chyba. Czy nie? Ej, no coś kojarzę kiedyś, że tu było więcej ich. Aha. Teraz więcej jest. A jest ta śmierdzi ci dupa, kurde. O Gdzie ona jest, ta szmata? A! Kurwa. Dobra, jest, trafiłem. Dobra, ładuj to. Wszyscy naćpane. No. Dobra, uciekaj. Bierz klucz. Spierdzielaj. Teraz chyba będziemy nią grali chyba. Z tego co kojarzę. No chyba tak, będziemy nią teraz tu śmigali na rejonie. Na rejonie. Ona co ona tu ma za ekwipunek? Też mu teczkę. Chyba do dupy sobie ją wsadziła. A. Dobra, co to jest? O, kryształy. Kryształy, kryształy, jest.
Teraz pani Ashley będziemy grać. No nic. O, co tu na mapie mam? No nie wiem, czemu Leon jest taką pipą, że nie może tam do niej zejść. Aha. Co ja mam zrobić teraz? Ja mam kucaka walnąć? Ej, bo tu się kucaka chyba robiło, nie? Czy nie? O kurno. <laughs> Bawimy się w berka. Gonisz. Uuu. O. Kokaina, kokaina. Hera, koka, hash, LSD. Dalej chodź, kurno. Dobra, bo tu się ten rzuca tymi lampami w nich. Dobra, żyje czy nie? Nie żyje. Kurna mać. Jeszcze żyje ten pedał. Dobra, mam tu kolejną lampę, której użyję. Tylko niech ona tutaj, niech on tu bardziej przyjdzie. Masz. No, se umie poradzić. Tylko żeby z Leonem sobie tak radziła, nie? To by też było zajebiście. A tak sobie patrzę, jak se radzi. Kurna, tam jest jakiś wajchę mogę tutaj? Z jednej strony mogę użyć tej wajchy, ale z drugiej to wolę przyjść tędy chyba. A czemu wolę? Bo oni wtedy nie przejdą tędy. Dobra, dobrze, że jest ich tutaj dwóch, tylko po jednym, a nie po kilku, kurna. O. Chodź tu. O, dalej. Dorzuci? Dorzuci. Dobra, lala. Uhuhu. Co my tu mamy? To jest tak. Co my tu mamy? Tu mamy szafę. Złoto mamy. Co tu mamy? Szafa, szafa. I dupa. I nic. Nic tu nie ma. Ojej, teraz muszę wajchą. Trochę poczekamy z moim tym.
Z moim klikaniem, kurna. Szkoda, że nie możecie zobaczyć, jak to wygląda, chociaż by mógł na kamerce to pokazać, nagrać po prostu wideo, ale jedną ręką trzymam pada, a która ręka mi drży, mam po prostu podpartą, lewa też mi drży, to by się gówno zobaczyli, bo by cała, by drgawki wideo miało drgawki, chociaż w programie to by można było jakoś zniwelować, ale no. Ale tu sobie radzę, bo to po prostu nie cofa się, nie? Nie cofa się w tył, bo inaczej by było jakby, no wiecie. No jakby to jakbyś przestał robić, a to by się cofało, zamykało, nie? No. Proszę? O kurna. No. Udało mi się. Duchota jak skurczysyn tu jest. Gdzie mogę iść tędy? Mogę iść tam? No to jest zamknięte chyba. A nie, otwarte jest. Spinel. A, to jest ten. Ale ładny. Kurde. To strasznie wygląda. Jeszcze gorzej niż na żywo. Rany. Może on kiedyś był normalny. Tylko go zamienili w zombie, kurna. Tyle. Dobrze, co my tu mamy? O, amunicja. Co to jest? No użyj tego, ty głupie. A tu może trzeba ten, z Leonem przyjść. Bo ona nie jest jakoś mądra, więc... Tu nic. O! Ona tylko umie szafy i wajchy. Kręcić wajchą i szafy otwierać, ewentualnie drzwi.
Uuu, skąd ona ma latarkę, ty? To jest kurna ciekawe. Aha, tu jest ta zagadka taka, no. Znaczy, ona trudna nie jest, ale ten, jest taka zagadka. Dobrze, tu mamy guzik. I teraz musimy ten, w odpowiedniej kolejności to wciskać. Zaraz, chwileczkę. Dobra, bo tu był jeden. Aha, to zamknięte jest. Okej. To nie, chyba w odpowiedniej kolejności. Na upartego, gdyby ona pomyślała, to by można było przejść tu, przycisnąć się, ale... O nie, dobrze robię. O, jest jakiś klocek. Aha. Teraz ja bym poszedł tu. Aha, on nie działa. Mhm. Nie było trudne, trudne. Ale no. Dla mnie to wyczyn. Duży, wam powiem. <sighs> Przynajmniej zarobimy coś. Dobrze, co my tu mamy? Co my tu mamy? Spinel. Aha. Okej, to jest ta układanka teraz. Musimy ten wzór ułożyć. Ten wzór. Musimy ułożyć na tym. Tamten kurna głupi wzór. Dobra. Jak to idzie dokładnie? Tak, tak, plak. Okej, pamiętam. I potem mamy tego klocka tam. Dobra. Tak. To idzie tu. To idzie tu. Dobrze. Teraz to pójdzie.
Tak. Udaję, że wiem, ale tak naprawdę nie wiem. O! Prawie się udało, ty. No kurna, dobry jestem, ty. Jestem najlepszy. No prawie, no. Powiedzmy, że prawie się udało. O. O. Tu, tu. No i porąbałem. Popierdzieliłem wszystko. Ja. No, popierdzieliłem. Dobra, to musi iść na tą stronę. O. Teraz tak. To musi iść tu. Dobra, tu. Teraz tak. To jasne. O, prawie. Prawie. Prawie, kochani. A, dupa, kurna, dupa, dupa, dupa. O, prawie. Prawie się udało, prawie się udało. Prawie się udało i się kurna zakochało. No, prawie. Tylko teraz to musi iść na dół. I to musi iść tu. O nie, to musi pójść teraz w ten sposób, chyba. O. O. Dobry jestem. Zajebisty, kurna. Ej, dobrze mi poszło, ty. Jestem w szoku. Kiedyś jak pierwszy raz w to grałem, no to wam powiem, że trochę to układałem. Czyli aż taki, kurna, no to wychodzi, że zmądrzałem przez te lata.
Przez te lata zmądrzałem. Co my tu mamy? Coś tu mamy, coś jest tu. O. Uuu, bransoletka Ashley sobie załóż na nadgarstek. O. Aha, to wiem, co to jest. Insygnia. Uuu. O. To jest potrzebne. Uhuhu. Teraz te debile się obudziły. O. Kurwa. Którędy? Aha, dobra. Uciekaj. Uciekaj. Ojen. O, tam. Nic ci nie będzie, Ashley. Naprawdę, nic ci nie będzie. Przeżyjesz. Naprawdę, przeżyjesz. Zobacz, ile masz ziółek. I co, bolało? Pipa bolała? Nie. Kurde, czemu za każdym razem pokazuje co innego? Jakby nie mogli zrobić tego samego, nie? Dobra, zamknę to. Żeby tu nie szli mi. Aha. I co, ciamajdy? O. A. No, zamknąłem ich. <laughs> Haha, dobry jestem. Leon. Leon, zaraz będziesz mnie znowu osłaniał. Znowu mnie osłaniał. Okej, to teraz trzeba wsadzić. Tak, jasne. Tu się puknij. Salazar Family. Dobra, ale jak to mam obrócić? O. Czyli ja chcę, to może być mądra, ale wiadomo, Leon musi odwalać robota, nie? Coś jest, jest. Daleko to? O, to chyba tu. No jest Leon.
Leon!
Ashley! You did good.